Zanim zaczniemy rozwiązywać to zadanie, przeanalizujmy definicję funkcji różnowartościowej. Taką definicję znajdziecie w podręczniku, ale teraz spróbujmy ją rozczytać, no i zobaczmy, o co w niej chodzi. Otóż, jeśli wybierzemy dwa dowolne argumenty, które należą do dziedziny funkcji i dla każdego takiego argumentu, patrzcie, używamy kwantyfikatora ogólnego. Dla każdego takiego argumentu, jeśli znajdziemy dwa argumenty, które są różne co do wartości, to jeśli funkcja ma być różnowartościowa, to dla tych dwóch argumentów wartości tej funkcji muszą być różne. No to może praktyczne zastosowanie tej definicji. Otóż, jeśli macie wykres funkcji, to na tym wykresie rysujemy sobie w dowolnym miejscu prostą równoległą do osi x. Widzimy, że ta prosta przecina wykres funkcji w dwóch punktach. W tym punkcie i w tym punkcie. Temu punktowi odpowiada argument x1, temu punktowi odpowiada argument x2. Możemy zauważyć, że te dwa argumenty mają różną wartość, prawda? Są to dwa różne argumenty. Ale jeśli popatrzymy na wartości funkcji dla tych dwóch argumentów, no to widzimy, że tym dwóm argumentom odpowiada ta sama wartość, tak? Zatem dopisujemy, że wartość dla argumentu x1 jest taka sama jak wartość dla argumentu x2. W tym momencie nie spełniamy definicji funkcji różnowartościowej, więc zapisujemy, że funkcja nie jest różnowartościowa. Różnowartościowa. Ogólnie mówiąc, całe to zadanie będzie się sprowadzało do tego, że będziemy się starali na wykresie funkcji znaleźć taką prostą, równoległą do osi x, która przetnie nam wykres funkcji w dwóch punktach. Jeśli taką prostą znajdziemy, to wtedy nie mamy funkcji różnowartościowej. W przeciwnym razie, jeśli takiej prostej nie znajdziemy, no to funkcja będzie różnowartościowa. Popatrzmy na inny przykład.